Cześć widzowie. Jakieś trzy tygodnie temu głośno było o kradzieży pieniędzy z kont klientów jednego z banków. Zgłoszenia o utracie pieniędzy i nieautoryzowanych wypłatach z bankomatów dochodziły z całej Polski, a co ciekawe, transakcje te objęły klientów jedynie jednego działającego banku w Polsce. Nie jest tajemnicą, że chodziło o Santander Bank Polska, ponieważ ta informacja wypłynęła do mediów, a sam bank przyznał się, że takie kradzieże objęły ich klientów. Jednak w swoim oświadczeniu wykluczyli, że sprawa dotyczy ich bankomatów, a skradzione środki zobligowali się wrócić pokrzywdzonym osobom. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam swoje dwie historie dotyczące kradzieży danych z kart. Ja również jestem klientem tego banku i gdy cała afera miała miejsce, zostałem objęty prewencyjnymi działaniami. Jak się potem okazało, działania te pozwoliły uchronić mnie przed utratą pieniędzy. Opowiem Wam na własnym przykładzie, jakie kroki zostały podjęte w celu zabezpieczenia karty i jakie transakcje miały miejsce i w jakich lokalizacjach. Zaczynajmy! Cały proceder kradzieży pieniędzy dotyczył wypłaty z bankomatów od około pięciuset poszkodowanych i gotówki w kwocie ponad dwóch milionów złotych. Pierwsze ustalenia wykazały, że złodzieje użyli skimmingu, czyli metody, gdzie specjalna nakładka na bankomat szczytuje pasek magnetyczny, a następnie, posiadając kopię naszego paska, złodzieje mogą wypłacić w bankomacie pieniądze z naszej karty. Ale czy na pewno? W Polsce wypłaty za pomocą paska magnetycznego polskimi kartami nie są możliwe. Jak więc udało się wypłacić znaczne sumy pieniędzy? Z komunikatów banku wynika, że użyte zostały bankomaty Euronetu, w których to udało się wypłacić pieniądze jedynie za pomocą magnetycznego paska karty płatniczej. Czy błąd leżał po stronie banku, czy sieci bankomatów, tego nie wiemy, ale Santander ogłosił, że zidentyfikował i usunął już podatność występującą w procesie przesyłania danych z firmy Euronet do banku. Tutaj bank zareagował natychmiastowo, a poszkodowani klienci otrzymali swoje utracone środki z powrotem na konto. W tym wypadku nie musieli nawet składać reklamacji, a cały proces zwrotu środków odbył się automatycznie. Jak się uchronić przed tego typu kradzieżami? Przede wszystkim dokonując wypłaty z bankomatów bez użycia karty. Może to być metoda Blik lub jeśli używamy karty, to można skorzystać z metody zbliżeniowej zamiast wkładać kartę do bankomatu. Jest to pewne zabezpieczenie, które może nas uchronić przed właśnie skimmingiem. W moim przypadku nie doszło do kradzieży środków poprzez wypłatę z bankomatów, co oczywiście też wiąże się z innego rodzaju możliwymi zagrożeniami, ale o tym później. Pewnego dnia dostałem informację z banku w postaci wiadomości S M S, że moja karta została zablokowana. Zablokowaliśmy Twoją kartę ze względów bezpieczeństwa. Prosimy o kontakt. Santander Bank Polska. Tak jak napisali, skontaktowałem się z bankiem w celu weryfikacji zablokowanej karty. Tutaj należy być ostrożnym, aby dodzwonić się na właściwą linię banku, ponieważ tego typu wiadomości mogą również pochodzić od oszustów chcących nas naciągnąć na przelewy czy podanie swoich danych logowania. Więc wybrałem numer banku podany na stronie, upewniając się, że to ten sam co w wiadomości. Zostałem poinformowany, że wykryli nieautoryzowane dodanie mojej karty jako środka płatniczego, w związku z czym musieli zablokować moją kartę, i wyślą mi nową. Początkowo byłem zdezorientowany i nawet zły, że będę musiał zmieniać wszędzie dane karty, a przecież nic się nie stało, na moim koncie nie ma żadnych transakcji. Skojarzyłem to z tym, że miesiąc wcześniej zmieniłem telefon i dodawałem kartę do nowego urządzenia i być może system wykrył to dodanie jako nieautoryzowane, ale jak się później okazało, zupełnie nie o to chodziło. Zacząłem zauważać, że ktoś próbuje dokonywać płatności lub autoryzacji na stronach moją zablokowaną kartą. Incydent powtarzał się, jakby dane z mojej karty powędrowały w eter i zostały przehandlowane na różnych stronach. To znaczy nie był to typowy wyciek danych, gdzie ktoś ma moje dane do logowania, a ewidentnie w jakiś sposób ktoś wykradł dane karty i próbuje jej użyć w różnych miejscach. Na szczęście dzięki reakcji banku złodziejowi nigdy nie udało się zapłacić kartą w żadnym miejscu, ponieważ szybciej została zablokowana. Dzięki odrzuconym transakcjom możemy zobaczyć, gdzie złodziej próbował dokonywać płatności. Wszystkie płatności odbywały się na terenie Stanów Zjednoczonych i Nowej Zelandii, a płatność miała być dokonana w dolarach. Tutaj mamy próbę autoryzacji moją kartą na stronie fairweather defaces kropka com. Następna Miller House, być może chodziło o zakup garnków, może na jakąś cudowną prezentację. Kolejna odrzucona transakcja, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Kolejna ciekawa płatność. Po adresie widzimy, że jest to Los Angeles, a adres wskazuje na budynek, w którym znajdują się między innymi dwa banki, ale jest to jedynie adres przedmiotu, na rzecz którego próbowano dokonać płatności, więc miejsce przebywania złodzieja mogło być zupełnie inne. Tutaj mamy lokalizację w Karolinie Południowej. Adres wskazuje na jakiś dom, być może chodzi o siedzibę jakiegoś biznesu, który jest zarejestrowany pod tym adresem. Takie odrzucone płatności pojawiały się co jakiś czas, z tym, że nie były to jakieś zawrotne kwoty. Sprawa wygląda na kradzież danych karty i próby korzystania z niej przez różne osoby. Podejrzewam, że dane te mogą zostać przehandlowane w jakiejś większej paczce danych, gdzie złodziej sprzedaje pakiet wykradzionych danych po małych stawkach, a osoby kupują je z nadzieją na możliwy zarobek lub w celach autoryzacji i posługiwania się nie swoimi danymi przy zakupach. Jak widzicie, reakcja banku była stanowcza, ale niezwykle potrzebna. System w tym przypadku zadziałał jak należy, ale mam dla Was jeszcze jedną historię, tym razem z utratą środków z mojego konta Revolut. Revolut jest wygodnym bankiem, jeśli chodzi o płatności w podróży i na pewno wielu z Was z niego korzysta do przewalutowywania czy wypłat z bankomatów za granicą. W żadnym stopniu nie jest to reklama, ale trzeba przyznać, że Revolut daje dużą wygodę, gdy jesteśmy na wyjeździe. Problemy z kontem w tym banku zaczęły się po podróży do Egiptu, gdzie właśnie korzystałem z mojej karty Revolut. Nie dokonywałem tam wypłat z bankomatów, a jedynie korzystałem z możliwości płatności zbliżeniowej telefonem. Problemy z kartą wiążę z tą podróżą, ponieważ na co dzień nie używam tego konta, nie dokonuję z niego płatności, nie podaję nigdzie danych karty, ani nie posiadam fizycznej karty. Jednak przejdźmy do tego, co się stało. Po jakimś czasie z mojego konta w złotówkach oraz konta w euro zostały dokonane płatności kolejno na pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt dwa złotych oraz osiemnaście przecinek osiemdziesiąt trzy euro. Transakcje dotyczyły zakupów na platformie amazon kropka com. W pierwszej chwili zdziwiły mnie te minusy na koncie, ponieważ nigdy nie dokonywałem zakupu na tej stronie. Co prawda nie miałem dużych środków na koncie, ale tyle ile miałem nagle zniknęło przez dokonane zakupy internetowe.
Tutaj się zatrzymajmy, ponieważ jeden z widzów napisał komentarz, do którego odniosę się w dalszej części filmu. Możecie zrobić film na temat procedury chargeback, najlepiej kupić coś na podobnej stronie, tutaj chodzi o fałszywy sklep, a potem krok po kroku co zrobiliście i z jakim skutkiem. Odpowiadając, raczej nie będziemy ryzykować swoich kart na tego typu stronach, ale na moim przykładzie, to znaczy nieautoryzowanej płatności, mogę powiedzieć, że procedura była bardzo prosta i nie musiałem za wiele robić. Nawet nie miałem w tym przypadku dowodów, aby dosłać jakiś materiał do banku. Wszystko odbyło się z poziomu aplikacji, jedynie tłumacząc zaistniałą sytuację, ale do rzeczy. Obie transakcje zgłosiłem w ramach reklamacji, podając w opisie, że nie dokonywałem takich transakcji i nie jest to moja płatność. W tym przypadku bank również, jak w poprzedniej historii, zadziałał bardzo szybko. Po pierwsze, otrzymałem zwrot środków od banku. Revolut zadziałał na własną rękę i skontaktował się z platformą, na której były dokonywane płatności. Po jakimś czasie otrzymałem zwrot środków ze strony amazon kropka com, a Revolut pobrał ode mnie środki, które wcześniej wypłacił mi w ramach zwrotu ze swojego portfela. Zaskoczyła mnie cała procedura, jak przeszła sprawnie i oprócz zwrotu środków ze strony, na czas rozpatrywania reklamacji bank bez problemu oddał mi środki, które zostały mi skradzione. Oczywiście w międzyczasie nastąpiła procedura zablokowania dotychczasowej karty. W takich sytuacjach, gdy coś niepokojącego dzieje się na naszym koncie, jest to podstawa, by uniemożliwić dalsze próby kradzieży pieniędzy. Moje obie historie zakończyły się pozytywnie, jednak nie do końca wiem, w jaki sposób w obu przypadkach zostały skradzione dane z kart bankowych. Jedną z metod pozyskiwania danych karty jest wcześniej opisany skimming, ale ja nie używam fizycznej karty praktycznie w ogóle. A sam proceder odbywa się na zasadzie wypłat z bankomatów, a nie mikropłatności w sklepach internetowych. Podejrzewam, że wyciek w przypadku mojej karty Santander mógł mieć miejsce przez użycie jej na jakiejś stronie, aczkolwiek też płatności kartą wybieram naprawdę rzadko i raczej dokonuję płatności przez pośredników jak PayU czy Przelewy dwadzieścia cztery. Inna opcja raczej nie wchodzi w grę, ale jestem ciekaw Waszego śledztwa i Waszych propozycji, co mogło się wydarzyć w przypadku historii numer jeden oraz historii numer dwa. Piszcie swoje propozycje w sekcji komentarzy, a także dajcie znać, czy Was również spotkały podobne problemy z kartą bankową. Będziemy wdzięczni za podbicie tego materiału. Taka opcja znajduje się poniżej filmiku. Zachęcamy również do pozostawienia oceny i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!